Byli goście, prezenty, życzenia i wielki tort. Szkoła Podstawowa imienia Marii Konopnickiej w Leszczynie Szlacheckim ma już sześćdziesiąt lat. Powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym jako jedna z tak zwanych szkół pomnika tysiąclecia. Ma numer osiemset jedenaście. W ramach jubileuszowego świętowania uczniowie, których w szkole jest niespełna pięćdziesięcioro, przygotowali program artystyczny, gdzie opowiedzieli historię swojej szkoły.
Biedronek wierny sługa króla jegomości. Witajcie rodzice, nauczyciele, zaproszeni goście.
Gdy już będziesz stuletnią babunią, przyjdę do ciebie z wnusiem lub wnusią, bo miło jest przyjść tam, gdzie zostawiło się kawałek serca. Trudno przewidzieć, jak za sto lat będziesz wyglądała, ale jedno jest pewne, że dla dzieci otworem zawsze będziesz stała.
Czytam, liczę, recytuję, piszę, tańczę, koloruję. Tak mi w szkole mija czas. Mam już przecież siedem lat.
My, uczniowie klasy pierwszej Szkoły Podstawowej w Leszczynie Szlacheckim, ślubujemy naszej patronce z dumą nosić imię polskiej poetki Marii Konopnickiej,
Ślubujemy!
być wiernymi tradycji naszego kraju, szanować język i kulturę ojczystą,
Ślubujemy!
godnie reprezentować naszą szkołę i dbać o jej dobre imię,
Ślubujemy!
rozwijać swoje umiejętności i wiedzę według posiadanych zdolności,
Ślubujemy!
starać się żyć z innymi i dla innych.
Ślubujemy!
Po ślubowaniu.
Kolejnym ważnym punktem było pasowanie na pierwszoklasistów i mnóstwo prezentów od nauczycieli, gości, rodziców, ale i kolegów ze starszych klas.
Gratuluję. Oliwko, pasuje Ci na koledze klasy pierwszej.
Jubileuszowe uroczystości odbyły się w Dniu Nauczyciela, o czym pamiętali uczniowie.
Dziękujemy jak każdego roku, z każdym rokiem bardziej i goręcej, bo to dzięki Wam, nauczyciele, wiemy, rozumiemy z każdą lekcją więcej.
Jednym z gości uroczystości był Piotr Zgorzelski, wicemarszałek Sejmu R P. Jak przyznaje, to bardzo bliskie mu miejsce, bo tu był nauczycielem między innymi historii, a później przez kilka lat dyrektorem szkoły.
Pewnie około jednej trzeciej tego jubileuszu przypada na moją aktywność, różną aktywność, bo byłem nauczycielem, dyrektorem tej szkoły, ale także w tej miejscowości i okolicznych spotkałem naprawdę samych dobrych ludzi. Oni wytypowali mnie jako kandydata na radnego. Oni wraz ze mną tutaj w szkole organizowali różnego rodzaju spotkania wiejskie o charakterze kulturalnym, ale także rozrywkowym, bo przecież też czas na zabawę jest czymś oczywistym. Zatem przyjechałem tutaj z ogromnym takim bagażem wspomnień. Te mm, szkoły jak Leszczyn Szlachecki mogą istnieć i funkcjonować dzięki takim ludziom jak ten człowiek, pan wójt gminy Bielsk, bo dla niego aspekt ekonomiczny oczywiście jest ważny, bo dla wójta musi być ważny, ale nie jest najważniejszy. I właśnie dzięki wójtowi gminy Bielsk, Józefowi Jerzemu Rozkoszowi, ta szkoła funkcjonuje, mam nadzieję, że będzie funkcjonowała dalej, bo szkoła to nauczyciele, uczniowie, rodzice i społeczność szkolna. Szkoła to nie jest pozycja w Excelu, tylko wartość. I tę wartość wspólnie dzisiaj podsumowywaliśmy i wyznaczaliśmy perspektywę.
Z okazji jubileuszu marszałek Zgorzelski wręczył nauczycielom i pracownikom szkoły pamiątkowe medale sejmowe, a także podziękowania. Ta szkoła udowadnia, jak ważna jest współpraca, podkreślał starosta płocki.
Współczesny obraz szkoły w Leszczynie to tak naprawdę dzieło i zaangażowanie wielu pokoleń. I będąc tu dzisiaj z wami, przede wszystkim chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy przez te sześćdziesiąt lat, a tak naprawdę przez ponad sto lat, bo początki szkolnictwa w Leszczynie to początek ubiegłego wieku, pracowali na to, aby kształcić przyszłe pokolenia. Pracowali na to, aby to młodzież mogła właśnie tu, w tej pięknej szkole uczyć się, zdobywać doświadczenie, poznawać świat. I za to Wam, kochani, tym wszystkim budowniczym tego wspaniałego Centrum Kultury, lokalnego Centrum Kultury, bardzo serdecznie dziękuję podczas dzisiejszego jubileuszu.
Placówka w Leszczynie Szlacheckim to dla nas bardzo ważne miejsce. Wszystkim, którzy je tworzą, bardzo dziękuję, podkreślał wójt gminy Bielsk.
Liczba dzieci jest bardzo mała. Tutaj jest czterdzieści dzieci w tej szkole.
Ale i Rada Gminy, i ja jestem za tym, żeby ta szkoła dalej funkcjonowała, żeby dalej istniała. E, oczywiście nie będę mówił tutaj o środkach finansowych, bo to jest bardzo ważne, ale mieszkańcy Leszczyna i mieszkańcy okolicznych wiosek doskonale zdają sobie sprawę, ile własnych środków dokładamy do tej szkoły, żeby ta szkoła mogła normalnie funkcjonować. E, I mam nadzieję, że tak będzie w przyszłości, żeby ta szkoła istniała przez kolejne sześćdziesiąt lat, żeby kolejna Rada Gminy, kolejny samorząd utrzymywał tą szkołę na takich samych zasadach, jak robimy my to w tej chwili. Oczywiście sześćdziesiąt lat to wspaniały okres tej szkoły. W sześćdziesiątym czwartym roku została oddana do użytku i po dzień dzisiejszy spełnia swoją rolę, edukuje najmłodszych. No jest to już wielo, wielopokoleniowa szkoła, bo kiedyś uczyli się tutaj rodzice, dziadkowie pewnie rodzice, a dzisiaj uczą się najmłodsi i mam nadzieję, że tak będzie w przyszłości.
Na Was zawsze możemy liczyć i bardzo Wam za to dziękujemy, mówiła do dzieci i nauczycieli Magdalena Woja, członek zarządu powiatu płockiego.
Jubileusz sześćdziesięciu lat jest to doskonała okazja również do wspomnień, do refleksji, do przemyśleń, ponieważ szkoła jest dla wielu osób takim pierwsz-, miejscem pierwszych przyjaźni, pierwszych miłostek, bo już dzieci w pierwszej klasie się zakochują i mają swoje sympatie. I jest to czas przede wszystkim, który bardzo pozytywnie wpływa na dorosłe życie. Jest to czas pierwszych decyzji i przede wszystkim czas, który najbardziej zapamiętujemy.
To wielki zaszczyt reprezentować dzisiaj Radę Gminy na tej ważnej dla całej społeczności lokalnej tego jubileuszu. Z tej okazji życzę przede wszystkim dużo zdrowia, pomyślności, ale chcę powiedzieć, że Rada Gminy docenia, widzi wasze zaangażowanie, waszą pracę na rzecz środowiska lokalnego. Doskonale tu padło słowo, że to jest szkoła z duszą. Zawsze to podkreślam, bo tak rzeczywiście jest.
Szkoła Podstawowa w Leszczynie Szlacheckim współpracuje z organizacjami ekologicznymi. Dzieci zaangażowane są bardzo mocno w wiele działań, także kulturalnych, ale to wynika z wartości przekazywanych tu od lat. Jak podkreśla dyrektor szkoły, to wyjątkowe miejsce.
I gdybyście obejrzeli pierwszą kronikę, to zaobserwowalibyście, ile osób angażowało się w budowę tej szkoły, że tutaj e, społeczne zbiórki pieniężne, prace porządkowe, to sadzenie drzew, e, tysiąc krzewów, tak, karagany w ciągu, e, w ciągu czterech godzin, tak, wraz z innymi jakimiś roślinami, które do, do tej pory tutaj rosną, tak, bo Bo to jest chyba jedna z nielicznych szkół, która ma takie, takie otoczenie. Nie bez powodu to motto, tak? Bo gdybyśmy nie mieli takiego wsparcia e, środowiska e, szkolnego, czyli rodziców, tak? Dziadków, e, gdyby nie, nie wsparcie też władz gminnych e, i szerokiego grona przyjaciół, no pewnie, pewnie byłoby trudno i pewnie nie moglibyśmy się wznieść, tak, mając to jedno skrzydło.
Z okazji jubileuszu i Dnia Nauczyciela był pyszny tort i dziczyzna, którą przygotowało koło łowieckie Kniaź. Szacownej jubilatce życzymy wielu wspaniałych uczniów, wyzwań i wielu dobrych lat. Trwają prace związane z przebudową drogi gminnej Giżyno-Ułtowo. W sumie na ponad dwukilometrowym odcinku już wkrótce pojawi się asfalt.
Droga jest bardzo istotna, ponieważ to będzie taka obwodnica bielska. My już planowaliśmy w dwa tysiące osiemnastym roku budowę tej drogi, bo wtedy właśnie rozpoczęło się projektowanie. Pozwolenie na budowę otrzymaliśmy w roku bieżącym, w momencie, kiedy już mieliśmy zagwarantowane środki na tą drogę. Już niewiele czasu zostało do wybudowania tych dwóch kilometrów czterystu metrów. Do końca października ta droga powinna być wybudowana. Powinien być położony dywanik asfaltowy, łącznie z poboczami, z rowami i z kanałem technologicznym. Kanał technologiczny jest już pobudowany. Praktycznie cały teren już, już jest przygotowany do podbudowy i budowy nawierzchni. Mam nadzieję, że w tym terminie do końca października firma te roboty wykona.
Całkowity koszt inwestycji to blisko cztery i pół miliona złotych. Zadanie realizowane jest w ramach Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Poziom dofinansowania to prawie dziewięćdziesiąt pięć procent kosztów.